Witajcie. To jest Leo, a ja nazywam się Agnieszka Bałaga, jestem pracownikiem Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Pana profesora Mazura poznałam w czasach, kiedy kierował on Małopolską Szkołą Administracji Publicznej. Obecnie mam, mam przyjemność współpracować z nim jako dziekanem Wydziału i Kolegium Gospodarki Administracji Publicznej. W pracy z panem profesorem szczególnie sobie cenię ogromny szacunek, jaki żywi pan profesor dla każdego pracownika oraz wykorzystywanie danych statystycznych i mechanizmów kontroli zarządczej podczas podejmowania istotnych decyzji. Jest jeszcze jedna rzecz, która łączy nas z panem profesorem, to ogromna miłość do gór, szczególnie do Gorców. Co roku meldujemy się z Leonem w punkcie kontrolnym w Szczawie, ukochanej miejscowości pana profesora, podczas dorocznego biegu Gorce Ultra Trail. Z tego i z wielu innych powodów bardzo liczę na przeprowadzkę pana profesora na pierwsze piętro w budynku głównym oraz na spotkanie na gorczańskich szlakach. Powodzenia, panie profesorze.